Anna Nowak-Ibisz, zwolniona z T V N. Od az huczy byla zona Ibisza przerywa milczenie. Anna Nowak-Ibisz w polskim showbiznesie zaistniala dzięki malzenstwu z Krzysztofem Ibiszem. Para doczekala się wspólnego syna Vincenta, ale ich związek ostatecznie nie przetrwał próby czasu. Przez jakiś czas Anna robiła karierę w Niemczech, gdzie grała w jednej z tamtejszych telenowel. W pewnym momencie postanowiła jednak wrócić do Polski. Na brak pracy długo nie narzekała, bo w dwa tysiące jedenastym roku dostała własny program w T V N Style. Pani Gazet spodobała się widzom na tyle, że stacja co sezon szykowała kolejne serie. Do tego rozwijano formułę programu, emitując chociażby Pani Gazet erotycznie, gdzie Anna testowała przyrządy do luskowych uciech. Wydawało się, że Nowak-Ibisz może być pewna kolejnych serii, a tu nagle gruchnęła informacja, że T V N kończy emisję Pani Gazet. Biuro prasowe stacji wydało oświadczenie, w którym potwierdzono, że faktycznie widzowie nie zobaczą z tego programu. Szybko zaczęły pojawiać się plotki o powodach takiej decyzji. Zastanawiano się też, co się stanie z sama prowadząca. Po paru godzinach głos zabrała w końcu Anna Nowak-Ibisz. Na swoim Instagramie zamieściła bardzo obszerne oświadczenie w tej sprawie. Przyznała na początku, że nie takie były plany co do przyszłości jej programu. Co zatem poszło nie tak? Kochani moi, ponieważ dzisiaj biuro prasowe T V N Warner Bros. Discovery wydało komunikat w wirtualnych mediach P L o tym, że w wiosennej ramówce, na kanale T V N Style nie zobaczycie nowych odcinków Pani Gazet, potwierdzam, że plany były inne, ale się zmieniły. Zmienia się też pomysł na nowe zadania dla mnie jako dla prowadzącej. Zanim zatem telefon się rozdzwonia, potwierdzam, jak Szymon Majewski zaczęła swój wpis Anna. Potem dodała, że będzie tworzyć filmiki o gazetach w internecie, więc zaprasza na swój kanał. Uspokoiła też fanów, że bezrobocie jej nie grozi, bo ma pracuje intensywnie już od jakiegoś czasu nad dwoma moimi projektami związanymi z polskimi manufakturami i gazetami. Pod koniec przydługiego wpisu nie zabrakło jednak wzruszającego podsumowania, podziękowań i przemyśleń. Pani Gazet jest moja kreacja i moim drugim nazwiskiem i tak już zostanie. Tworzyłam dla was ten program przez ostatnich dwanaście lat. W tym czasie mój ukochany syn stał się dorastającym nastolatkiem i wychowankiem całej mojej ekipy. Zdjęcia do programu odbywały się w moim domu. Idealny plan do wychowywania syna przy mamie, jako ekipa jesteśmy jak rodzina i być może nie wszyscy jeszcze wiedzą, że na planie Pani Gazet było zawsze rodzinnie, uwielbialiśmy razem gotować, jeść.
Pracować, śmiać się. Wypracowaliśmy swój własny niepowtarzalny styl i język. To dzisiaj rzadkość w show biznesie, podsumowała Anna. Będzie wam jej brakowało?